Osoby zaburzone doskonale są świadome tego, że ty wypowiadając słowa, że nie będziesz grać w jego, jej gry, właśnie wchodzisz w ich grę. Dla osoby pozbawionej poczucia wartości istnieje jedynie strata i chwilowa satysfakcja. Nie ma miłości, po prostu coś takiego nie istnieje. Toks pragnie twojej miłości i podziwu i obserwuje to z daleka. Prawda jest taka, że sam nie wie, co w nim, w niej widzisz. Całe jego, jej życie to intrygi i manipulacje. Dlatego są w tym tacy dobrzy. To, czego się panicznie boją, to przeciwieństwo miłości i podziwu, czyli obojętność. Znają te zachowanie bardzo dobrze. Używają obojętności, lekceważenia na tobie cały czas. Chcą, żebyś był pokorny i oddany. Czują wielką radość, wiedząc, że mają moc, aby cię złamać. W rzeczywistości tylko to się liczy. Aby pokonać toksyka w jego własnej grze, musisz naśladować jego zachowania. Jedną z kluczowych rzeczy, którą należy opanować, jest obojętność. Pamiętaj jednak, że w starciu z wytrawnym aktorem musisz być naprawdę przekonujący. Nie ostrzegasz swojego wroga, że za chwilę go znokautujesz. Po prostu to robisz. A, i bądź przygotowany na rozpoczęcie nowego życia.